A, dzień dobry. Dzisiaj będzie o jubilacie, który kilka dni temu skończył siedemdziesiąt lat. Jest on związany o, z tym płynem, który mam właśnie w kieliszku. Kilka lat temu swojej bratowej Grażynie podarowałem książkę pod tytułem W inne strony. Autorem był Marek Kondrat. Do życzeń, dołączy, do książki dołączyłem wierszowane życzenia, które wam teraz przeczytam. Posłuchajcie. Niewinny Konrad zaprasza w inne strony, ale niewinny? On od wina uzależniony? Oczywiście, że winny. Tyle, że nie z powodu wina. Inna była przyczyna. Ta przyczyna to dziewczyna. Córka od Turnaua mu się spodobała. O i biedna dziewczyno. On myśli, że będzie jak wino. Im starszy, tym lepszy. E, chyba mu się w głowie od wina. Ale nie, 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 nie. Jednak przeczytam drugą wersję. Ta wersja brzmi tak. On myśli, że będzie jak wino. Im starszy, tym lepszy. I myśli, że od wina mu się, po, że się no w ogóle, że się polepszy. Ale zostawmy to. Miłość to miłość i wiek tutaj nie ma nic do rzeczy. No ale z okazji tej siedemdziesiątej rocznicy urodzin chciałbym jeszcze dodać takie życzeniowe postscriptum. In vino veritas. Niech będzie dla ciebie dobry czas. Albo właściwie in vino veritas. Niech będzie dla was dobry czas. Tak. No ale nie da się ukryć, że Marek Kondrat to wspaniały, mój ulubiony aktor. Tak z rozrzewnieniem wspominam jego rolę, zresztą nie tylko ja. Rolę pułkownika Kwiatkowskiego, a właściwie to scenę, jak żegna się z dziewczyną, a właściwie z jej pięknymi, śpiącymi dziewczęcymi piersiami. Piękna scena. Kojarzy mi się też z równie pięknym rysunkiem Toulouse-Lautreca, z rysunkiem śpiącej dziewczyny. Poszukajcie w albumach, warto. No to tyle na dzisiejszy wieczór. Pamiętajcie, jutro czwartek, Gazeta Ustrońska. Najlepszego.
A i teraz tak, sama obsługa, no to trzeba a się przejść po warsztacie, zobaczyć, co tutaj za bajzel wam pokazałem. No to nic się nie zmienia specjalnie. Jest jak jest, no i tyle, wyłączam, koniec.